Siema widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zostałem realistycznym kierowcą busa. To jest ostatni odcinek z tej serii. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu moich filmów i zapraszam do odcinka. Jedziemy właśnie teraz trasę na przystanek. Śnieg pada, godzina 17:30. Śnieg pada, już czuć tą zimę, ale my się nie poddajemy, ruszamy w trasę. Pracę trzeba wykonywać i trzeba pracować, zarabiać. Więc cały czas będziemy sobie dzisiaj, no, jak na początku, na wstępie mówiłem, że dzisiaj po prostu będziemy jeździć na busie. Teraz jedziemy właśnie pierwszy przystanek. Tak, nie w mieście, ale nie, też nie na obrzeżach, tylko tak powiedzmy w środku. Nie, troszeczkę dalej od miasta mamy teraz przystanek, więc tu jedziemy w tym klimacie zimowym i w tej, no, takiej pięknej pogody. I już dojeżdżamy na pierwszy przystanek, jak możecie zauważyć. Dobra. Za mną jedzie jakiś bus kolejny, nawet nie zauważyłem. Tak czerwony, ale ja muszę go jakoś puścić, żeby sobie złapał. Dobra, złapał. To możemy ruszać. Tak mam zielone, więc no. Jedziemy. Teraz mamy kolejny przystanek. Niedaleko. Teraz już jesteśmy na autostradzie, będziemy wjeżdżać, więc będziemy mogli troszeczkę busami się szaleć. Widzę, że ten bus za mną jedzie, ma te same przystanki co ja, więc może też jakiś nowy i trąbi. Także jesteśmy na kolejnym przystanku. Hamuj. I teraz będziemy jechać do miasta. Oczywiście czerwone, bo jakby inaczej.
Dobra, jedziemy sobie. Teraz kolejny przystanek mamy w mieście, w sumie w środku miasta, centralnie przy banku, czyli w sercu tego miasta. Śnieg nadal pada. O, za niedługo zima, święta. Zima to już w sumie teraz jest, już się zaczęła, ale za niedługo święta. I tak. Dobra, jesteśmy na kolejnym przystanku. Teraz mamy kolejny przystanek. Centralnie naprzeciwko tej, na tej samej drodze. O. Fotoradar postawili. Powolutku, bo też zaraz to będziemy musieli. No i jak zawsze, czerwone. Jeszcze nie wyhamowałem. No. Teraz kolejne mamy i najlepsze jest to, że musimy zjechać na ten pas, żeby jechać w lewo. Musimy to tak zrobić, bo właśnie z prawego pasa nam jest lepiej, ale musimy skręcać na lewy. No jedziemy na kolejny przystanek, który też jest centralnie zaraz obok nas. Właśnie teraz już jesteśmy na kolejnym przystanku. Dobra. Kolejny przystanek mamy też znowu prawie na tej samej ulicy. Prawie przy tym przystanku, co byłem wcześniej. Byliśmy wcześniej.
Dobra. Teraz musimy pojechać do jubilera. I tam będziemy musieli zawrócić na parkingu, jak bodajże. Teraz na tym przystanku będziemy musieli zawrócić. Tak, no. Właśnie teraz stajemy tamten trąby. Teraz jesteśmy na tym przystanku i na tym parkingu będziemy musieli zawrócić. Tak jak teraz widzicie. Na ten parking sobie skręcamy. No, znak potrąciłem, ale to... No, wyrobić się nie można. Dobrze. I teraz tu w lewo. Też znowu się powyrabiać na tych zakrętach. Uff, śnieg cały czas pada, pada. I takie to życie. Akurat mam przy straży. Kolejny przystanek. A kolejny przystanek mamy też na tej samej ulicy. Tym razem przy stacji. Dobra. Teraz mamy przystanek. Musimy kawałek pojechać, skrzyżowanie. I teraz tutaj musimy się wyrobić. To jest najtrudniejsze w tym. Pozwolę sobie zjechać tak na środek, żeby jakoś się wyrobić. Już śnieg przestał padać. Śnieg przestał padać. Na razie nie zapowiada się na śnieg. A po co ja zmieniam pas? Jak i tak. Tutaj mamy już przystanek autobusowy. Oj, oczywiście musiałem go przejechać.
No, ale mi się wydaje, że zaraz będę kończyć. Mi się wydaje, że zaraz będę kończyć, bo muszę jeszcze do żony podjechać, tam coś zrobić. Nie wiem, jak ten nowy, czy coś. Kilka przystanków ja kończę. Nie wiem, to jeszcze ten. No jeszcze pojedziemy trochę, bo już się robi noc, a ja muszę jeszcze podjechać w jedno miejsce. I jedziemy. Tak jak mówiłem, już godzina 18:30 jest. I teraz mamy przystanek. Bo wyprzedza, dobra, dam mu, niech pojedzie. Oni na żółty, a ja... Dobra, jesteśmy na kolejnym przystanku, jedziemy dalej. Gdzie teraz mamy tutaj, no to chyba po tym przystanku będę kończyć już no dziś pracę, ale jeszcze się zobaczymy. Tak, ja już po tym przystanku będę jechać z powrotem, bo muszę tu zawrócić. A ja już muszę, no, muszę już jechać. Więc jedziemy już na zajezdnię sobie. Wrócimy.
Godzina 20:35, kończymy na dzisiaj pracę. No to jeszcze poczekamy sobie, bo jest szlaban zamknięty i musi oczywiście jechać pociąg. Uff. Dobra, jedziemy. O nie. Pojechałem źle. No teraz sobie pojedziemy na okrągło jeszcze raz. Pojedziemy sobie do miasta. W mieście będziemy musieli sobie pojechać od miasta. No, źle pojechałem, no niestety. O, jeszcze muszę się spieszyć, no. Dobra, jedziemy. Zaraz ten. Z radę muszę się spieszyć. 22. Już. 22. Szybko, śpiesz się, śpiesz się. Dawaj, dawaj. Musiałem jeszcze coś żonie załatwić. Drogi musiałem pomylić, no. Niech to skubany. Ech. Dawaj, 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 szybciej, szybciej. Muszę szybko jechać. Muszę jeszcze coś żonie załatwić. Dobra, jesteśmy już prawie. Jesteśmy już sobie prawie. W sumie już jesteśmy już na zajezdni. Dobra, nikogo nie ma. Dobra, trzeba wjechać do środka. Otwieraj mi tą bramę szybko, szybciej. Dobra. Gasimy silnik, szybko. Szybko, dawaj, dawaj, dawaj. Wysiadaj.
Dobra. Dawaj auto moje. Dawaj moje auto. Autostradą muszę jechać. Muszę jechać tutaj. A gdzie jest laweta, sobie pojadę i tędy tą uliczką wyjadę. Szybko, dawaj, gazu. Gazu, gazu. Volkswagen. Szybciej. Gazu. No miałem dzisiaj wcześniej wyjść. Już północ, serio, no szybciej, dawaj gazu, gazu. Dawaj gazu. Dawaj gazu, gazu, gazu. Szybciej. Szybciej. Mandat, niech to. Niech to. Gazu, gazu. No to nie. Jeszcze sobie auto rozwaliłem. Serio, no nie, no teraz muszę taksówkę wzywać. Taksówka, taksówka, taksówka. Wzywaj taksówkę. Wzywaj taksówkę. Taksi. Dobra, wezwałem taksi, no. Szybciej, taksi, przyjeżdżaj tu, no. Podałem mu lokalizację.